Dobra, to zaraz ogarnę, hej.
Po bardzo ładnej akcji w siódmej minucie i podaniu Maksyma Gążuja z bliska prowadzenie dla
Pewnie do bramki. Trzecia minuta. Imiela. Imiela gol! Gol, gol, gol! Ależ to zrobił Adam Imiela! Coś pięknego. Piękne uderzenie. No i przybija sobie Piotr z Piotrem Marcińcem. Nie może fetować. To kapitalne trafienie. Ależ bramka Adama Imieli. No ozdoba tego spotkania na pewno. Takie drobne rzeczy. Zauważyć, co zrobił Pietruszewski. Gol! dwa zero. Fatalny błąd, można powiedzieć. Prezentuje gola Serhiemu Rusjanowi. Bramkarz Wiślan, Masterway Skawina. No i sytuacja się powtarza. Tak jak w sobotnim spotkaniu z Siarką. dwa do zera. Nie. Teraz zagrali to zawodnicy Pogoni Sokół. No i wygonił się trochę Serhii Rusjan. Zobaczmy, świetny dribbling. Rusjan, wycofanie. Rusjan, gol! Gol, gol! To nie Rusjan, ale jego partner Oskar Majda zdobywa kolejnego gola. trzy zero, Pogoń Sokół znakomicie wchodzi w drugą część spotkania i podwyższa prowadzenie. No ciężko się spodziewać. Do środka. No a Chełmecki poszedł do linii końcowej. Imiela. No teraz już też na dużej swobodzie zespół Pogoni Sokół Lubaczów wydaje się w operowaniu piłką. O matko! O matko! O matko! Adam Imiela! Co za bramka Adama Imieli! Coś pięknego! No, pff, ręce same składają się do klasków, proszę Państwa. pięćdziesiąta ósma minuta. Adam Imiela, wyrzutnia rakiet, można powiedzieć.
Oswobodził spod opieki Szczyrka Banik. Banik w polu karnym. Wycofanie, uderzenie i gol! Gol! Co tam się wydarzyło? Wpada piłka do siatki cztery do jednego, a więc e, mają swoją nagrodę zawodnicy Wiślan za ambitną postawę. Wiśniowski, ale on ma niespożyte siły. Chełmecki wbiegać będzie zapewne w szesnastkę. Świetna piłka! Błąd Pietruszewskiego! Gol pięć jeden Majda. No nie jest to dzień dzisiaj bramkarza drużyny Wiślan Skawina. Majda z kolei w drugą stronę. Majda strzela, Majda się bawi. Tak samo jak bawi się zespół.
Tymosiak. Prawa noga, Tymosiak, niezła piłka, naprawdę niezła piłka! Jest gol! jeden do zera! Jakub Szymala, ależ kapitalnie zakończył to dośrodkowanie, no i cóż mogę powiedzieć, wywołałem Tę bramkę Jakub Szymala. Świdnia prowadzi jeden do zera. Kapitalna asysta Tomka Tymosiaka. Piłka. Być może Karola Futę, który ma na swoim koncie żółty kartonik. Dobre dośrodkowanie, ależ jest bramka, jest gol dla Wisłoki. No ostatnie tak naprawdę końcówka tego meczu numer dwadzieścia trzy. Zdobywa gola, więc no piłkarz, który przed chwilą dosłownie pojawił się na murawę. To chyba pierwszy kontakt z piłką Tomasa Pranicy.
Podniósł głowę do Dawida Lisowskiego. Na obieg popędził Czajkowski, dośrodkowanie. Tutaj jest Morys, Morys na prawą nogę, Morys! Bramka! Ależ uderzenie Daniela Morysa! Zgasił piłkę lewą nogą, przymierzył pod poprzeczkę i gdy wydawało się, że Czarni tutaj prezentuje się z bardzo dobrej strony, Paweł Czajkowski, Nowak, uderzenie i jest bramka! Ale strzał w tym momencie Jewgenija Bałycza. Zameldował się na boisku pięć minut temu. Dostał taką piłkę do nogi. No i zrobił to, co umie najlepiej, czyli huknął z prawej nogi. Jakub Czajkowski. Jest rzut karny dla czarnych. Luis Morales. Morales, jest bramka kontaktowa. Jeszcze teraz krótkie starcie. Morales pędzi do środka z piłką.